Zapraszam na kolejne nasze rozważanie z cyklu Praktyki duchowe. Dzisiaj i w naszym następnym rozważaniu chciałbym podjąć temat modlitwa. Wiele się napisało już, wiele mówiło i mówi o modlitwie, ale mam takie wrażenie, im więcej mówimy, tym mniej praktykujemy. I należało może by powiedzieć, że im bardziej praktykujemy modlitwę, jesteśmy zatopieni w modlitwie, tym mniej chce nam się mówić o modlitwie. Wielu zadaje sobie pytanie, czy po co się modlić, dlaczego się modlić, do kogo się modlić i tak dalej. Wielu katolików, takie mam wrażenie z doświadczenia misji na trzech kontynentach, Europa, Afryka i teraz Azja, wielu katolików nie modli się regularnie. Nie modli się we własnych domach, z rodzinami. Może od czasu do czasu, kiedy stanie się coś przykrego, choć nie zawsze, a już bardzo rzadziej, kiedy osiąga jakieś sukcesy. Wówczas mają takie wrażenie, że to ich zasługa. Zadaj sobie pytanie, czy się modlisz? Czy się modlisz regularnie? Bardzo pięknie byłoby, gdybyś napisał sobie, opisał sobie twoją historię modlitwy. Czym jest modlitwa, jak się modlisz, do kogo się modlisz, po co się modlisz. Napisz to sobie, mów do siebie, opowiedz sobie o twojej własnej modlitwie, spotkaniu z Bogiem na modlitwie. Zacznijmy nasze rozważanie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Modlitwa. Modlić się, nie modlić się, po co się modlić i jak się modlić. Takie padają pytania. Jeszcze dobrze, kiedy są pytania. Gorzej, kiedy człowiek już się nie pyta w ogóle o modlitwę i się nie modli. Otóż apostołowie, widząc swojego mistrza Chrystusa na modlitwie, zatopionego na modlitwie, to jest Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 11, 1, 1 i tak dalej, podchodzą do niego i mówią po modlitwie, podchodzą i mówią: Panie, naucz nas się modlić. Panie, naucz nas się modlić. Tak więc ta refleksja o modlitwie dzielę na takie dwa tematy. Dzisiaj poruszymy i zastanowimy się nad tym, co jest sednem modlitwy, co jest duszą modlitwy, mocą modlitwy. A nasze następne spotkanie poświęcimy na temat, jak się modlić, kiedy się modlić, do kogo się modlić. Otóż zadałem sobie pytanie, co jest duszą modlitwy? Co jest sednem modlitwy, mocą tej modlitwy, czyli uwielbienia Boga.
osiągnięcia zbawienia, poznania prawdy. I to jest takie zadanie sobie pytania, co jest mocą naszej modlitwy? To mocą jest dusza. Dusza. Niektórzy mają takie wrażenie, że mocą modlitwy to rozum, logika, uczucia. A jednak nie możemy oprzeć naszej modlitwy jedynie i wyłącznie na rozumie i na logice. Dusza jest mocą i tą siłą przemiany, uwielbienia Boga i całego Jego stworzenia, osiągnięcia zbawienia i poznania prawdy. Dusza. Często <laughs> zadajemy sobie pytanie, no ale czym jest dusza? Wielu, wielu, wielu katolików, chrześcijan mówi dusza, dusza, ale tak naprawdę <laughs> jakby nie wiedzą, jak to określić, jak to dotknąć. Według mojego doświadczenia, doświadczenia wiary, doświadczenia z Bogiem, dusza to obraz i Boże podobieństwo w nas. To jest właśnie ten instrument, <laughs> powiedzmy instrument, ta umiejętność, ta możliwość, zdolność komunikowania się z Bogiem. Tylko sam Bóg w tobie może komunikować się z samym sobą, poznać samego siebie, prawdę i osiągnąć zbawienie. Tak więc dusza jest tym motorem, tym główną siłą, mocą modlitwy. Jego obraz i podobieństwo. Tak jakby Bóg w tobie modli się do samego siebie, rozmawia z samym sobą. I to doświadczenie tej duszy dokonuje się poprzez tę integralność. Dusza, ciało, czyli rozum, logika, serce i moc. Pamiętacie te słowa Chrystusa, który mówi, abyś się kochał Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, całą swoją siłą. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 10, wiersz 27. Tym wszystkim, kim jesteś. Integracja. Dusza nie jest czymś zawieszonym w powietrzu, z daleka od ciebie, z daleka od ciebie i gdzieś tam jest. Ona jest w tobie. Ona działa w tym ciele, w twoich myślach, w twoich uczuciach. I to jest ta moc. A więc ta integracja, ciało, umysł, uczucia, które współpracują i pozwalają, aby ta dusza stawała się bardziej widoczna i przeżywana w twoim życiu. Radosnie przeżywana. W liście do świętego, pierwszym liście do Tesaloniczan 5, 16, 17 mówi święty Paweł: radujcie się, zawsze się radujcie i nieustannie módlcie się. Tak więc dusza, ten obraz i Boże podobieństwo w tobie jest tą mocą, siłą, tym wszystkim, czym jest modlitwa.
W Ewangelii Świętego Jana, rozdział 4, wiersz 23, Chrystus mówi do kobiety samarytańskiej, że prawdziwi czciciele Boga to ci, którzy czczą Boga w duchu i prawdzie. W duchu i prawdzie. To są prawdziwi czciciele Boga. Duch, który wykracza poza umysł, poza logikę, poza fakty, które doświadczamy i przeżywamy w naszym codziennym życiu, który dotyka wieczności. Prawda, która nie jest określona tylko tymi faktami, które widzimy naszymi oczyma, czy dotykamy rękoma. Prawda, którą jest Bóg. I tu jest właśnie ta moc, dusza. Pamiętacie, te piękne słowa Magnificat Maryi, one zawsze dla mnie są taką inspiracją. Ona mówi w Łukaszu 1, 2, 1, rozdział 4, 1, wiersz 46, 47. Wielbi dusza moja Pana. Wielbi dusza moja Pana. Dusza. I raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Nie umysł, nie logika, ale wielbi dusza moja Pana. Jak już powiedziałem, ta dusza, ten obraz i Boże podobieństwo nie są zawieszone gdzieś w powietrzu, za tobą, ponad tobą, czy gdzieś tam. One są w twoim ciele. W twoim ciele. Święty Paweł pięknie to określa w pierwszym liście do Koryntian 6:19. Czy nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, które dane jest wam od Boga i nie należycie już do samych siebie? Twoje ciało jest świątynią Ducha Świętego. I w tej mocy Ducha Świętego przeżywasz modlitwę, klękasz. W mocy Ducha Świętego zwracasz się do Boga albo pozwalasz, żeby Bóg zwracał się do ciebie. Ten duch, ta świątynia, twoje ciało jest świątynią. Świątynią. A kiedy jesteś słaby, mówi w Rzymian 5:8 święty Paweł, kiedy nie wiesz, jak się modlić, jesteś słaby na modlitwie, po prostu Duch Święty modli się w twoim imieniu, wyraża to, czego ty nie umiesz wyrazić. Pozwól, módl się o dar Ducha Świętego. Tak więc modlitwa to nie jest takie po prostu przeżywanie radości, spokoju ciała, spokoju uczuć, umysłu. Pamiętam kiedyś pewna osoba powiedziała mi, nie tak dawno, powiedziała mi, że chodzi do kościoła, modli się, ponieważ czuje się dobrze. Czuje się dobrze.
I tak chciałoby się dodać, a jeżeli czuje się źle, to przestanie się modlić, przestanie chodzić do kościoła? Dusza to nie jest tylko, że się czuję dobrze i jest mi dobrze i szukam tego dobra. Dusza pragnie uwielbiać Boga, pragnie osiągnąć zbawienie i poznać prawdę. Jakie praktyki, jeżeli chodzi o dusza, która jest sednem, centrum Twojej modlitwy, mocą Twojej modlitwy, która jest Twoje ciało jest świątynią Ducha Świętego. Co uczynić, aby to ciało jakby współpracowało, pozwalało Twojej duszy wielbić Boga, wielbić duszą moja Pana i radować się w Bogu. Raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Co uczynić? Takie praktyki. Pozwól sobie, aby powiedzmy 3 dni w tygodniu, 5, 10 minut, siądź z dala od jakiegokolwiek hałasu, od jakiejkolwiek gonitwy. Siądź i po prostu zamknij oczy i słuchaj swoich własnych myśli i uczuć. Jestem pewien, że na początku będziesz w jakiś sposób zaniepokojony, nawet przerażony tym, co dzieje się w tobie. Tyle niepokoju, tyle troski, zwątpienia i tego ciągłego poszukiwania, uciekania od cierpienia. Zaniepokoisz się, kiedy zaczniesz słuchać swoich własnych myśli. Nie walcz z nimi. Nie walcz, bo im bardziej walczysz z tymi słabymi myślami, z tym niepokojem, lękami, tym bardziej jakby to wzmacniasz w sobie. Wprowadź Boga. W tym wyciszeniu ciała, w tym gwarze, chaosie twojej podświadomości. Wprowadź tam Boga. Wprowadź Boga i pozwól, aby On stał się mocą, siłą tej przemiany. Zapraszam na nasze kolejne rozważanie. Będzie to znowu kontynuacja o modlitwie. Czym jest modlitwa? W jaki sposób się modlić? Do kogo się modlić? I tak dalej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.